Cześć! Energetyka dnia 10 października. I postaram się Wam odkryć energię tego dnia, tak abyśmy wiedzieli, w co swoją energię skupić, a do czego dzisiaj raczej nie podchodzić. Jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami Tarota. Numerologia jest również dziedziną, którą się wspieram i połączę te techniki, abyśmy mogli zwrócić uwagę, co robić, czego nie robić. A zatem 10 październik to jest dzień, w którym mogą pojawiać się takie odkrywcze momenty, czyli a, to o to w tym chodzi. I możecie mieć takie momenty właśnie przebłysku. Będą też odkrywane prawdziwe intencje innych wobec Was. A to jest też czas, w którym warto planować wszelakie podróże. Zatem jeżeli chcielibyście gdzieś wyjechać, to zróbcie to z planem dzisiaj, angażować się w te plany, bo one mogą też być mocno też rozwojowe, ale także i kosztowo będzie to taki moment, w którym a, dobrze, że to zrobiłam właśnie teraz, albo to na przykład na drugi dzień już okazałoby się, że jest coś w kosztach bądź niedostępne. To też jest dzień, w którym możecie też pracować nad własnymi emocjami, bo wczoraj była taka chwiejność też emocjonalna, a dzisiaj pracujemy nad tymi emocjami, bo taka tutaj jest też wskazówka, podpowiedź z tej energetyki. Również zwracajcie uwagę na osoby, które są nad wami, bo mogą chcieć wykorzystywać swoją pozycję. Mogą chcieć wykorzystywać to, żeby troszkę spłycić wasze zasługi, także zwracajmy na to uwagę. Natomiast dzisiaj też jest ważne to, abyśmy skupiali się na wszelkich współpracach. Chcieliście założyć spółkę, jest to dobry dzień na to, bo będziecie widzieli po prostu to, która osoba, jaka osoba jest wobec Was szczera, intencjonalnie, z którą się dogadacie. Wszelkiego rodzaju współpracę poprzez właśnie to, że widzimy prawdziwość intencji i te osoby, które przychodzą do Was, czy też Wam do głowy, czy też będziecie chcieli z kimś porozmawiać, być może kogoś dzisiaj zatrudniacie do pracy. To też jest dobry dzień na takie właśnie rozmowy, bo będziecie wiedzieli, kto jest w zgodzie z Waszą polityką, jeżeli chodzi o rozwój Waszej firmy. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która chce rozpocząć swój proces pracy, idziecie na rekrutację, Wy też będziecie widzieli, czy ów firma pasuje do Was. Bo to jest ważne, żebyśmy znaleźli się na tym samym podłożu, chcieli podobnych rzeczy i żeby móc razem wzrastać, bo To jest istotne, bo nie ma co iść na przykład do pracy, która w jakiś to sposób może i wygląda idealnie, ale nie do końca jest w zgodzie z nami, bo możemy czuć się, że się męczymy, że się nie rozwijamy. Natomiast czasem jest tak, że idziemy do pracy, która wiemy już z góry, że nam nie pasuje, natomiast finanse są nam potrzebne i to też jest całkiem zrozumiałe. Natomiast jeżeli jesteście na etapie poszukiwania pracy, pod Was to dzisiaj jest to dobry dzień, żeby w takie działania się mocno też angażować. W relacjach też będą w stanie się dyskutować. Będziecie też zauważali, czy ta historia jest na zasadzie, dobra, chcę coś z tym zrobić, czy tylko udaję dla tak zwanego świętego spokoju. Moi drodzy, życzę Wam owocnego dnia, sukcesów i miło Was zobaczyć również w komentarzach.